You close that book, you shut it down. Can't find a way to work it round. And all that's left, this empty space. I find no words, I fall from grace. But all this time, you stared at your shoes and held your tongue. So what went wrong? A stranger to my eyes. Leaving, leaving me out in the cold. Believe what you want, just to leaving. I can't believe what you've done. Believe what you want, just to leaving. Leaving me out in the cold. Believe what you want, just to leaving. I can't believe what you've done. Believe what you want, just to I don't quite get just what you do and why all this is down to you. I'm not so sure what I'm supposed to do. So when you're gone, I guess I'll work it through. But all this time, you stared at your shoes and held your tongue. So what went wrong? A stranger to my eyes. Leaving, leaving me out in the cold. Believe what you want, just to leaving. I can't believe what you've done. Believe what you want, just to leaving. Leaving me out in the cold. Believe what you want, just to leaving. I can't believe what you've done. Believe what you want, just to leaving. Leaving me out in the cold. Believe what you want, just to leaving. I can't believe what you've done. Believe what you want, just to leaving. Leaving me out in the cold. Believe what you want, just to leaving. I can't believe what you've done. Believe what you want, just to
Z nami zawodnicy Raiffeisena i Elektrowni Skawina. Panowie, Elektrownia po raz kolejny pokazuje, kto rządzi w tej lidze. Drugi mecz z rzędu, druga dwucyfrówka.
No, zaczynamy już teraz przynosić naprawdę efekty, to co, co gramy. Gramy już teraz samym tym składem, nie zmieniamy nic, efekty widać.
Panie Pawle, wy,
Dwucyfrówka była? Nie.
wy z kolei tydzień temu dosyć zaskakujące i całkiem efektowne zwycięstwo nad Motorolą, a dzisiaj no niestety sromotna porażka mimo wzmocnień, które podobno są w zespole.
Wzięliśmy ich z zaskoczenia tydzień temu. Tak szczerze to wierzyliśmy, że, że dzisiaj mówiliśmy sobie w szatni, że z każdym można wygrać, ale niestety frekwencja kiepska, niby wzmocnienia, ale to wiadomo, no nie każdy dzisiaj mógł być. Było nas jeden, jednego więcej i miałem nadzieję, że trochę spuchną nasi przeciwnicy. Nie, to są zawodowcy, nie było na to szans. No nie, nie ma śmiechu. <laughs>
No Elektrownia w tym sezonie tylko raz zazna goryczy porażki z M P O, no ale tydzień temu też pokazała mu, kto rządzi tak naprawdę.
Odwdzięczy, odwdzięczyliśmy się tydzień temu za tą porażkę. No, nie do każdego meczu podchodziliśmy wcześniej na pełnej mobilizacji, zaczynały się żarty, śmiechy, pogadaliśmy w szatni. No i myślę, że będzie już teraz tylko dobrze.
No Raiffeisen z kolei chyba już powoli wita się z powrotem z drugą ligą niestety.
No takim psim swędem udało nam się awansować w zeszłym sezonie, bo ktoś tam się wycofał, weszliśmy z trzeciego miejsca. Widać, że chyba niezasłużenie, więc w następnym sezonie musimy się pobić o to pierwsze miejsce w lidze niżej i awansujemy i będzie lepiej.